Dzień dobry, cześć moi drodzy, witam was w moim salonie. Dzisiaj będziemy mieli unboxing dwóch rzeczy: kolekcjonerskiej edycji Shadowlands oraz takiego czegoś. I to coś, tutaj znajduje się koperta z pieniędzmi od Blizzarda. Nie no, tak serio to jest press kit, czyli jakieś takie, można by powiedzieć, prasówka, można by takie, nie wiem, coś co prasie się wysyła jakimś tam twórcom i tak dalej, to też sobie zobaczymy. I dostałem taki na początku fajne takie coś. Mamy tutaj taki malutki liścik napisany po polsku i ten liścik, no przeczytam go, chociaż ja nie umiem czytać. No chodź Wuko, chodź. Poznajcie Wuko. To jest koteł. Bohaterze, przed tobą wyprawa w miejsca dotąd niezbadane przez mieszkańców Azeroth. Już wkrótce przyjdzie ci wyruszyć do krain cieni. Czekają na ciebie trudne decyzje. Będziesz musiał zdecydować, z którym paktem zwiążesz swój los. Czy oddasz się na usługi Krestii pierworodnej? Mówiłem, nie umiem czytać. Pierwszej z Kyrian? Staniesz ramię w ramię z nekrowładcami z Maldraxxus? Dołączysz do dzikiego gonu z Wszechniej Ardenweald? Kurde, no Wiedźmin. A może poświęcić się zbieraniu animy w gotyckim Revendreth? Trudny wybór. Aby umilić ci czas oczekiwania na premierę najnowszego dodatku do World of Warcraft, przygotowaliśmy dla ciebie wyjątkowy prezent w postaci tej edycji kolekcjonerskiej. Chodzi o to. Przyjmij go jako symbol uznania za dotychczasowe zasługi dla wojowników Hordy i Przymierza. Tymczasem decyduj się, kto będzie twoim mainem, a już wkrótce widzimy się w Shadowlands, zespół Blizzarda. Powiem wam to ostatnie, ja dalej nie wiem, <laughs> kurde, kto będzie moim mainem. Zacznijmy w sumie od najciekawszej, czyli tej edycji kolekcjonerskiej i ona już niestety tutaj, no ktoś mi tutaj zepsuł akurat, ale no dobra, rozerwijmy to. I już wartość przedmiotu leci w dół, i już leci w dół. Po pierwsze, coś co muszę powiedzieć, to to, że front wygląda naprawdę genialnie. Mamy tutaj taki, nie wiem jakby to powiedzieć, taki jak na kartach troszeczkę taki chromatyczny wzór, nie wiem jakby to inaczej określić, ale światło odbija się świetnie, na tym takie fajne są podświetlone elementy. Przy okazji oczywiście mamy tutaj tą wyrwę, o Jezus, leciało mi w dół, no nie. Mamy tutaj oczywiście wyrwę, która pojawia się nad Icecrown, logo Shadowlandsów i rzecz jasna jeszcze tutaj mamy taką fakturę 3D, można by powiedzieć, wszystkie elementy są odstające, tak samo jak we wcześniejszych kolekcjonerkach. Tył wygląda w ten sposób bez tej kartki, tą kartkę zaraz wam pokażę, bo to jest bardzo ciekawe, ale mam tutaj, tak zobaczcie, taką czachulkę, można by powiedzieć. Dlaczego ten papierowy tył jest ciekawy? Dlatego, że po raz pierwszy, moi drodzy, nie wiem, czy wy też się spotkaliście, ale po raz pierwszy ja spotykam się z tym, że mamy tutaj po polsku. To jest coś, co było przyklejone na tyle i cały opis gry jest po prostu zrobiony po polsku, więc mamy tutaj efekt wiecznego tłumaczenia dla kamienia powrotu. Jakieś takie rzeczy. Zrobię wam oczywiście tutaj jakiegoś screena, żebyście mogli sobie poczytać, co to jest napisane, ale to jest całkiem ciekawe. No i też od razu trzeba powiedzieć, że to jest jedyna fizyczna edycja, dlatego że pozostałe edycje Fizyczne, tak jak kiedyś to było, no nie są już dostępne, już nie ma w sprzedaży, jest tylko fizyczna kolekcjonerka, innej nie ma. No dobra, wejdźmy do środka i powiem wam, że sposób otwierania tej edycji kolekcjonerskiej jest zupełnie inny, dlatego że wcześniejsze się wysuwały od boku, a to otwiera się tak jak takie pudełko, jak trochę taka książka, można by powiedzieć. W środku mamy ładne logo World of Warcraft. No i teraz mamy tutaj zawartość. Całkiem fajne otwarcie, zobaczcie. Pierwsza rzecz, którą dostajemy, jest to artbook. Jak sami widzicie, jest jeszcze zapakowany. Pozwólcie, że go tutaj ododuję. Weź mi daj pazurka trochę. Chodź tutaj. No podrap to. Tak to się prezentuje i co ciekawe to to, że tutaj też jest taka fajna faktura tego, wszystko jest takie odstające. Mamy cztery Covenanty, czyli Maldraxxus, to jest Necrolord w zasadzie, Kyrian, Venthyr oraz z Ardenwealdu to są Night Fae. No i sama książka, powiedzmy, prezentuje się w ten sposób. No nie będę pokazywał całości, ale co ciekawe to to, że w niektórych elementach jest zapisana historia. I tutaj są takie dopiski, które mogą być bardzo ciekawe. To nie jest tylko i wyłącznie artbook, ale są też i pewne opisy niektóre, które mogą być całkiem ciekawe. Wydaje mi się, że gdzieś na internecie jest wszystko zeskanowane z tego artbooka, więc postaram się Wam ewentualnie podesłać. Z tyłu wygląda o w ten sposób. Standardowa podkładka na myszkę z Icecrown oraz tym pękniętym niebem. Szczerze powiedziawszy, wszystkie te podkładki z tych edycji kolekcjonerskiej są beznadziejne. Takie mają poczucie takiej taniości. Tu z tyłu jest gąbka. Autentycznie czuję się jak z lat 90., jak takie podkładki miały miejsce, takie wiecie, na naszych biurkach. Kolejna rzecz to jest jakaś tutaj taka kopertka i wydaje mi się, że w tej kopertce znajdują się jakieś, tak, tu znajduje się kod, którego nie mogę wam pokazać. Jest kod do Shadowlandsów i zaraz wam, dobra, no niech będzie, no. Mamy tutaj, o, edycję taką, tylko że nie pokazuję wam koda. Co ciekawe, moi drodzy, to jestem w szoku, ale również tutaj wszystko jest w języku polskim. I teraz możecie zobaczyć, że tutaj też postaram wam się zrobić jakiegoś screenshota, ale zobaczcie, wszystko jest po polsku. To jest w pełni polska edycja kolekcjonerska. Nie wiem, czy wcześniej też takie coś było? Nie mam pojęcia. Dodatkowo jest jeszcze taki z Ardenweald, tu jest kod, zasłaniam go palcem. I tu znajdują się soundtracki, które możemy sobie ściągnąć. O, proszę bardzo. Kod, co jest? No i na koniec mamy jeszcze reklamówkę, czyli graj za darmo. No i chyba mamy jeden z ostatnich elementów tej edycji, czyli zapakowane piny, które możemy, takie przypinki w zasadzie, i są to wszystkie nasze kowenanty. Zobaczmy. Muszę przyznać, że wyglądają naprawdę bardzo solidnie i bardzo ładnie. Jestem absolutnie w szoku. Dobra, są one przypięte na takim twardym na takim twardym kartoniku i tak one się prezentują. To są wszystkie symbole kowenantów i są one całkiem spore, bym powiedział. Jeżeli chodzi o materiały, to wydaje mi się, by być takie, nie wiem, aluminiowo-metalowe, szczerze powiedziawszy. Zaraz, zaraz odepniemy sobie jeden z nich, zobaczymy. No powiem wam, że są całkiem, całkiem solidnie zbudowane. To nie jest jakieś takie gówienko, można by powiedzieć. Postaram się tutaj zaraz tutaj, o proszę bardzo, tak się prezentuje właśnie ten z Kyrian, w środku mamy jakiś taki diamencik, natomiast z tyłu możemy zobaczyć, że mamy logo Blizzarda, bardzo ładnie to zrobione i przy okazji te zapinki, które tutaj są właśnie na te kolce, one są jako Blizzard taki, co się dzieje? To jest jako takie B, takie można by powiedzieć, żeby się nie ukuć. Wszystko to możemy sobie przypiąć tak naprawdę gdzie chcemy, ale powiem szczerze, no są bardzo duże, bardzo fajne. Chociaż to taka, można by powiedzieć, troszeczkę pierdółka, niektórym się to podoba, niektórym nie. Ja sobie to pewnie przyczepię na mój plecaczek, a mam fajny plecaczek. No i dobra, standardowo oczywiście jeszcze oprócz tego mamy tutaj parę takich rzeczy digitalowych, czyli mamy transmog, mamy peta, mamy mounta, mamy efekt naszego tutaj jest efekt naszego Hearthstone'a. I jest tam, jest jeszcze, to wiecie, level boost, rzecz jasna, no i jakaś tam iluzja, która zmienia na transmog na enchanta i 30 dni gry, więc 30 dni można sobie tutaj, że tak to powiem, zyskać. Fajna sprawa. Jako ostatnia rzecz to chciałem wam pokazać właśnie ten tutaj, ten press kit. To jest coś, co dostają, to co mówiłem, youtuberzy, twórcy, serwisy i tak dalej, i tak dalej. Mamy taką kopertę bardzo ładnie zrobioną. Z tyłu, gdy sobie otworzymy, mamy tutaj całą gdzieś tam zawartość. Pierwszą rzeczą jest taka, można by powiedzieć, ulotka, która ma, że tak to powiem, pokazać, jaka jest zawartość gry. Niestety jest to w języku angielskim. Postaram się zaraz zrobić jakieś takie przebitki, żebyście zobaczyli, co jest tam napisane, jeżeli jesteście oczywiście zainteresowani. Następnie mamy tutaj cztery takie fajne plakietki. <laughs> W zasadzie trochę taka głupotka, można by powiedzieć, ale to są takie plakietki, które zobaczcie, że tutaj gdy będziemy sobie ruszać, to będzie się tak zmieniać pod każdym kątem. Tu akurat mamy The Maw albo Torghast Tower z logo Shadowlandsów. Mamy tutaj, zobaczcie, że mamy tutaj pyk, mamy tutaj jakiegoś takiego Kyriana, znaczy to jest ten symbol Kyrian, plus mamy tutaj papuszka, to jest papuszek, takie papuszkowie. Następnie mamy Ardenweald, czyli proszę bardzo, logo Ardenwealdu oraz pojawia się jeden z faunów, tak mi się przynajmniej wydaje, że tak oni się nazywają. Następnie mamy nie Maldraxxus, tylko Revendreth i Ventirowie. I tutaj powinien pojawić się jakiś taki, zobaczcie, o taki wampir, można powiedzieć, chociaż to jest akurat Stoneborn. No i przy okazji mamy tutaj jeszcze Maldraxxus i również przedstawiciela Maldraxxus. Tutaj mamy takie logo. No i fajnie, <laughs> całkiem spoko. Dodatkowo jest jeszcze game time. Nie wiem ile tak naprawdę tego game time'u, prawdopodobnie jakieś parę, tam nie wiem, 30 dni prawdopodobnie oraz jakiś taki turbo mały plakacik, zobaczcie, jakbyście <laughs> sobie chcieli tak naprawdę coś zrobić. I tak mniej więcej wygląda ta edycja prasowa. No i dobra, moi drodzy, to było na tyle. Jeżeli wam się ten odcinek oczywiście podoba, jak najbardziej łapka w dół. Jeżeli... A, łapka w górę chciałem powiedzieć. Ale jak wam się nie podoba, to łapka w dół. Chciałem powiedzieć, że łapkę w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa. No i cześć.